Samorządy mogą wesprzeć dystrybucję węgla dla mieszkańców swoich gmin, występując w roli pośrednika.
Cieszę się, że są takie samorządy, które chcą współpracować w tym zakresie i decydują się na to, aby zostać tym pośredniczącym podmiotem węglowym.
Rząd chce zagwarantować samorządom cenę węgla od importerów w wysokości tysiąc pięćset złotych za tonę. Samorządy mogłyby zatem sprzedawać węgiel mieszkańcom w cenie do dwóch tysięcy złotych za tonę. Wstępnie takim rozwiązaniem zainteresowany jest samorząd Bałtowa.
Rozesłaliśmy informację za pośrednictwem konta społecznościowego na Facebooku, na tablicach ogłoszeń, że zbieramy informacje, zapotrzebowanie od mieszkańców, kto jest zainteresowany zakupem węgla po preferencyjnych warunkach. To jest konieczne do tego, aby określić, w jakie zapotrzebowanie będzie na terenie gminy Bałtów, bo gmina może zamówić tylko ilości samochodowe. To jest wielokrotność dwudziestu pięciu ton. Jeżeli będzie takie zapotrzebowanie ze strony mieszkańców zakupem węgla, przygotujemy się do zorganizowania i do umożliwienia tego mieszkańcom. Wstępnie jesteśmy po rozmowach z lokalnym przedsiębiorcą i chcielibyśmy zaangażować tego lokalnego przedsiębiorcę, żeby to on pośredniczył w sprzedaży tego węgla, ponieważ ma wystarczający sprzęt w postaci wagi towarowej, ładowarek, jak i miejsca składowania węgla, jak i środków transportowych.
Jak zakłada rządowy plan, na początku dystrybucji gospodarstwo domowe będzie mogło kupić do dwóch ton węgla, a w grudniu bądź w styczniu będzie możliwość dokupienia kolejnych wolumenów.
Na chwilę obecną nie jest duże zainteresowanie na terenie gminy Bałtów, jest to około dziesięciu ton. W dniu wczorajszym rozpoczęliśmy tą całą procedurę, yy, procedurę zgłaszania, ile kto czego potrzebuje. Także myślę, że najbliższe dni pokażą, jakie jest zapotrzebowanie na terenie gminy Bałtów na zakup tego węgla. A oczywiście czekamy jeszcze na szczegóły, jakie będą w przyjętej ustawie dotyczącej tej dystrybucji, sprzedaży yy, tego węgla przez samorządy, ewentualnie przez podmioty gospodarcze pośredniczące za pośrednictwem samorządów tej sprzedaży.
Samorządowcy mają do projektu kilka zastrzeżeń. Chcą między innymi zapisu o tym, kto będzie odpowiadał za jakość dostarczanego im węgla. Postulują też o rozszerzenie zakresu podmiotów, które w ich imieniu będą sprzedawać węgiel, bowiem połowa gmin nie ma spółek komunalnych.